Zachowuj się, bo w kamerze jesteś. Ale jedziesz, kurno.
No, już końcówka.
Ciężko cię dogoni.
Kamil Ruszkiewicz. Jadę z numerem dwa sześć cztery, przyjechałem z Wrocławia.
Wrocławia. To może wzdłuż Odry trzeba było pojechać. Był wyścig w maju.
Miałem okazję właśnie w maju jechać wzdłuż Odry.
Całą, całą wzdłuż?
A no trasę Odra-Nysa. Robiłem sobie takie przygotowanie do startu Wisły. Jechałem do Gdańska z Wrocławia, ale trochę tak naokoło, czyli do granicy z Niemcami, wzdłuż Odry i R dziesięć.
O! No to nieźle.
Tam wyszło tysiąc pięćdziesiąt siedem kilometrów.
Jaka końcówka?
No ostatnie ile tam zostało? czterdzieści parę kilometrów bodajże.
No co, ty komunikatu startowego nie czytałeś?
Jakiego komunikatu?
No przełączacie się na trasę pomorskie i do Szczecina.
No okej. No to jeśli takie ścieżki, to mogę jechać.
Co ty na to? Ale idziesz naprawdę piecem, jak to mówią.
Już mam motywację, żeby dojechać, bo jestem zmęczony totalnie.
Tak, ciekawe czym.
Brakiem snu przede wszystkim.
Debiutujesz?
Tak, to jest moje pierwszy, pierwsza Wisła, pierwsza ultra.
No to niezły, żeś sobie wyścig na debiut wybrał. A skąd taki pomysł?
Nie wiem, to chyba kwestia tego, że to jest taki popularny wyścig, wszyscy o nim słyszeli. Przyznałem, że jeżeli zaczynać, to od Wisły. Co prawda później ciężko pewnie znaleźć sobie coś kolejnego, jakiś cel.
No, można Wisłę przejechać szybciej na przykład.
Na przykład miałem okazję tu rozmawiać z kilkoma osobami wielokrotnymi uczestnikami i to jest główny cel, poprawienie swojego czasu.
To może i ciebie to spotka w przyszłym roku.
Możliwe.
Jak wrażenia w ogóle?
Powiem tak, miejscami inaczej sobie to wyobrażałem, to oglądając jakieś filmy na YouTubie,
Co było inaczej?
e, no film nie, nie do końca oddaje wszystko, trudność po prostu niektórych odcinków.
A to faktycznie było trudno?
No wiesz co, wszystkie te takie odcinki, gdzie trzeba rower pchać pod górę, no są dość trudne w mojej ocenie.
No.
Miałeś jakiś plan na tą imprezę?
Miałem plan, ale kompletnie nie wypalił.
A jaki plan miałeś?
Plan miałem taki, żeby e, spać na Niepołomicach, Niepołomicach, ale gdzieś w okolicach, nie pamiętam, gdzieś może sto sześćdziesiątego kilometra spotkałem takiego Romana. No i on powiedział, że celuje sto godzin. Ma taki, żeby pierwszej nocy nie spać i jechać.
Podobało ci się?
Tak, to głównie reszta tam osób też wspominała o tym, że ten odcinek za Krakowem jest całkiem dobry, jeżeli chodzi o no jazdę w nocy, więc się zdecydowałem. Tak pojechaliśmy. Początkowo właśnie te sto dziesięć, bo tam jest sto dziesięć kilometrów tych ścieżek. Później bodajże zdecydowaliśmy jechać do Sandomierza. Dojechaliśmy, ale godzina była wczesna.
No i co? I Sandomierz za wcześnie.
Za wcześnie, no bo to była godzina, nie pamiętam która, ale nie opłacało się już iść spać. Pojechaliśmy no dalej, no to kolejny punkt chyba był Kazimierz, jeżeli dobrze kojarzę. Ale tam też byliśmy na tyle wcześnie, że nie opłacało się.
No to nieźle grzałeś.
No i ostatecznie dojechaliśmy do Puław i, i pięćset czterdzieści siedem kilometrów. To było dla mnie o tyle wyjątkowe, że pobiłem dwu, dwukrotność swojej życiówki, co w ogóle nie wiedziałem, że będę w stanie przejechać taki dystans na raz.
Ale to we dwóch żeście cały czas jechali?
Tak, no i tam właściwie żeśmy sobie wzięli nocleg wspólnie.
Czyli, czyli Puławy, tak?
Tak.
No i co? I tam zanocowałeś w końcu?
Puławy? Tak. Spaliśmy.
A ciekaw jestem, ile czasu spałeś? Pewnie zmęczony byłeś mocno.
siedem godzin spałem. O dwudziestej.
Okej.
Budzik mieliśmy na trzecią trzydzieści.
No i co dalej?
Kolejny cel to był Płock. Trochę jak się okazało, to był za ambitny cel. Znaczy dojechaliśmy, ale już tacy bez sił. Już po pierwszej. E...
No ten pierwszy dzień chyba też jednak was załatwił.
Tak, tak, on nas jakby wykończył trochę.
Aha.
No ale zaraz, to teraz z Płocka jedziesz?
Nie, nie.
No bo to coś mi się nie zgadza, właśnie.
Tak. Z Płocka e, to był taki plan, że może tam zostało chyba trzysta siedemdziesiąt kilometrów, ale tu droga była zbyt trudna, warunki się pogorszyły, był deszcz.
Aha.
My się ogólnie z Romanem rozłączyliśmy tam po drodze, bo on poleciał na ten swój target sto, sto godzin, a ja sobie zabukowałem nocleg w Grudziądzu.
A, i teraz z Grudziądza jedziesz.
Tak.
To takie trochę nierówne te odcinki masz. No to większość ludzi równo rozkłada.
No to prawda. No ja wiem, ale to ja też miałem taki plan, ale trochę się zmienił. Aczkolwiek no widzę pewne rzeczy, które bym zmienił, gdybym jechał jeszcze raz.
No właśnie, bo nawet miałem ci to pytanie zadać.
Tak.
Jakie błędy popełniłeś, co byś zmienił?
No właśnie lepiej dobrać odcinki. Czasami mam wrażenie, że lepiej mieć krótszy odcinek danego dnia, a pójść o bardziej normalnej porze e, spać, żeby się nie męczyć. Jeszcze sprawdziłbym sobie teren, który przede mną.
Ale to trochę ciężko w sumie sprawdzić, nie? No tak z mapy, z mapy jak to odczytać?
No, Komoot na przykład pokazuje.
Aha.
Więc coś bym mógł tam sobie się dowiedzieć.
Okej.
Poza tym przejeżdżając raz, wiem już, gdzie są Wały Goczałkowickie, Góry Pieprzowe, dżungla, Otwocka i tak dalej, i tak dalej. Planowanie, w jakim tempie się to pokona, ma się nijak do rzeczywistości.
No tak, tą średnią trzeba raczej liczyć w takich dobowych przebiegach, nie?
Tak.
No a teraz już będziesz wiedział.
No mi tam wychodzi średnia, że do piętnastu kilometrów na godzinę całego dnia. I to netto. Staram się właśnie nadganiać na asfaltach, których nie ma za dużo niestety. Ale i tak to.
Nie no, tempo masz naprawdę zbójeckie. Co było najtrudniejsze na tej trasie?
No dla mnie osobiście były te, te wpychy na góry wszystkie, dlatego że zabukowałem sobie nocleg w miejscowości obok przed startem. No i poszedłem odebrać pakiet, nie wiedząc, że droga, którą wybrałem, to jest jakiś szlak trekkingowy.
A gdzie, gdzie, ciekawe, gdzie nocowałeś?
I z tym rowerem. E, Boże, jak to się nazywało?
Pamiętasz? Nie, nie.
Stoczek. O, Stoczek. Agroturystyka Stoczek, chyba miejscowość też się tak nazywała. No i wpychając ten rower, potem pakiet startowy, narobiłem sobie odcisków na stopach, które na drugi dzień popękały. Więc wszystkie wpychy były dla mnie no mega bolesne. I to było takie najgorsze.
No to faktycznie.
Gdybym wiedział, to po prostu inaczej bym to rozplanował. Może
I co, myślisz, będzie ściganka ze sobą w przyszłym roku?
Ci powiem tak, jadąc tutaj, w sensie tą trasę, to wielokrotnie sobie mówiłem nigdy więcej, ale słyszałem właśnie nie jedną historię, że każdy sobie w ten sposób mówi, a jednak prędzej czy później wraca na tą Wisłę.
A jaka w ogóle motywacja stoi, czy stała za tym startem? Po co tu przyjechałeś?
Sprawdzenie, sprawdzić siebie.
I jak ten sprawdzian wypadł?
No wydaje mi się, że mi się udało.
No znaczy ukończyć to na pewno, ale jak, jak jesteś zadowolony z tego?
E, tak.
No to fajnie.
Dlatego, że jeszcze rok temu to zastanawiałem się, czy w ogóle dałbym radę. Pół roku temu myślałem o czasie sto sześćdziesiąt godzin. Trzy miesiące temu, czy jeszcze przed startem, że sto dwadzieścia będzie sukcesem. A tutaj wydaje mi się, że ukończę poniżej stu dziesięciu. No jeżeli końcówka tak wygląda,
No nie, tam trochę szutru będzie, no różnie będzie. No tu masz płyty betonowe na ujściu.
no to na płytach niestety tak nie polecę.
Trenujesz w ogóle na co dzień, jak doszedłeś do właśnie takiego startu? Jak twoje życie rowerowe wygląda?
Tak, trenuję. W sumie przejeździłem przed Wisłą, czyli przez te pół roku do startu w Wiśle przejeździłem cztery i pół tysiąca kilometrów w tym roku i trenowałem jeszcze indywidualnie z trenerem siłowo.
Fajnie, słuchaj, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Zobacz tam.
No.
Popatrz tam w prawo na Wisłę.
Tak.
Widzisz?
Widzę.
Morze.
O, super.
Tam jest morze. Tam już nie ma Wisły.
Czyli widać już cel.
Widać cel. Trzymaj się, powodzenia. Dzięki.